Siema, witam, to nie husaria, to wiatr. Kwa, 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 kwa. Kaczuszka dwa C V, nie na sprzedaż, jak widać chyba nawet w oryginalnym stanie. Nie baw się rączkami, klikaj łapeczki, rączki trzymamy na kołderce. Wiem, że lubicie suwy. Interesują Was, widzę to po wyświetleniach, więc ma tutaj kilka suwów. Zobaczmy co i za ile. Qashqai osiem sześćset, rok jedenasty, benzyna dwa litry, sto czterdzieści jeden koni, sto osiemnaście przejechane, przegląd nowy, wersja Allmode, cztery na cztery napęd, wizja. Taki ma opis. Dosyć ładny jest ten Qashqaiek, ciekawy kolor. Samochody mocno ukurzone. Gdzieś tu w pobliżu jest jakaś budowa. Widocznie wysypali gdzieś górę piachu i wiatr wszystko roznosi. Łącznie z moją kurtką też jestem przykurzony. Nic przed nagraniem nie kurzyłem, więc, więc jeśli będę coś tutaj rymował albo namieszam, nakręcę, musicie zrozumieć, wszystko, jak wiecie, jest u mnie w całości. Nygus sto osiemnaście przejechane, a jak był walony, mierzyłeś go? Nie mierzyłem, do mierzenia suwów trzeba mieć suw miarkę, a ja suw miarki nie posiadam. Zwykłego nawet miernika lakieru też nie posiadam. Kuga. Kuga za cenę dziesięć tysięcy euro. Rok jedenasty, sto siedem przejechane, sto czterdzieści koni, wersja Titanium. dziesiąty, dwudziesty drugi przegląd, dwa litry w dieslu. Napęd na cztery z dachem panoramicznym. Titanium, więc jedna z bogatszych wersji w Fordzie Kuga. Na półskórach. Mam nadzieję, że przez te przykurzone szyby coś zobaczycie. Dziękuję za pozdrowienia. Dziękuję wszystkim za łapki, za to, że się, za to, że się udzielacie. Coś mi się dzisiaj język, słuchajcie, plącze, pomimo że zażyłem przed nagraniem magnes. Jest chłodno, jest wietrznie, ale od jutra ma znowu na przemian lać, śnieżyć i ma być mocno na minusie w nocy. W skrzyni manualnej Range Rover V sześć T D I. Cena dwie dychy. Rok siódmy, diesel, skrzynia manualna dwa siedem, sto siedemnaście przejechane, sto dziewięćdziesiąt koni, dwunasty, dwudziesty drugi przegląd. Siedmioosobowy, wersja Afrika Safari projekt. Taki ma opis. No, wygląda, jakby był dostosowany do przejazdu przez jakieś głębsze Rzeczki, strumyki, odprowadzenie filtra do góry. Nawet nie wygląda, wam powiem, najgorzej. Ale cena też nie jest za niego, jak widzieliście, niska. Ta Mazdeczka już była tutaj na nagraniach, ona stoi u niego dłużej. O ile dobrze pamiętam, jest na wersji pełnej. Cena dwadzieścia pięć tysięcy za rok osiemnasty w benzynie dwa litry, sto sześćdziesiąt pięć koni, dwadzieścia jeden tysięcy ma przejechane. dziewiąty, dwudziesty pierwszy przegląd Sportsline, napęd na cztery z pierwszej ręki w wersji pełnej. Więc auto praktycznie nowe, Mazdeczka, ładny samochód. Lecimy, zobaczymy, co jeszcze tutaj mają na sprzedaż. Póki nie leje, trzeba korzystać. dziewięć pięćset, rok jedenasty, benzyna jeden cztery, sto czterdzieści koni, sto dwadzieścia dwa przejechane, przegląd nowy, Touran Highline siedmioosobowy z automatyczną klimatyzacją. Mówię, myknę dzisiaj Wam kilka nagrań, jest okazja, żeby Wam coś zmontować. W pracy jestem trzy razy w tygodniu testowany na wirusa. Zastanawiam się, kiedy trafię jakiś fejkowy test i mnie zamkną na dziesięć dni w domu. Dlatego chcę Wam zrobić kilka nagrań, żeby mieć w przód, jakby taka sytuacja się nadarzyła, żebym miał, miał Wam co wrzucać. Caddy dziewięć osiemset, rok czternasty, diesel manual jeden sześć, sto dwa konie, stówka przejechana, trzeci, dwudziesty drugi, przegląd, wersja Custom Team. Taki sprzęcior. Na czarnym chyba najbardziej widać, jakie są te samochody tutaj uwalone. No ja chyba kurtkę też będę musiał dać do prania, albo przynajmniej ją wytrzepać lub czyściutką szmatką przetrzeć. Cały jestem w kropeczkach z piachu. Golf siódemkę, rok dwunasty, benzyna, manual jeden dwa, osiemdziesiąt sześć koni, sto jeden przejechane, pierwszy, dwudziesty drugi przegląd. Wersja Move z klimą, parktronikami i zestawem głośno mówiącym. Golfik. Lecimy teraz, zobaczymy, co jest w drugim rzędzie. Nygusie, widziałeś golfy w plusie? Widziałem w plusie. Sześć osiemset, rok jedenasty, diesel manual, jeden sześć diesel, sto pięć koni, sto sześć przejechane, siódmy, dwudziesty drugi przegląd, wersja style, dwa komplety opon, klima automatyczna. Widziałem golfy w plusie, golfy w playu w oranżu.
Kto co lubi, Nygus wszystko widział. Nygus ma tutaj obcykane te place, słuchajcie, jak własną kieszeń. Kolejny plusik w starszej wersji. Zobaczmy cenę za tego sprzęta. Wygląda na dosyć zadbanego. Tutaj nie wiem, czy to widać. Ma na drzwiach lekką zaprawkę. Skrzynia manualna. cztery tysiące za rok piąty. Benzyna jeden sześć. sto dwa konie, sto dwadzieścia trzy przejechane. Przegląd nowy. Comfort Line Parktroniki. Z tyłu przegląd nowy i tempomat. sto dwa konie, silnik M P I. Najbardziej udany, niezawodny i łykający gaz. Meriwka. Auto na co dzień, na zakupy do miasta. trzy tysiące, rok ósmy, benzyna jeden sześć, sto pięć koni. Szósty, dwudziesty pierwszy przegląd, sto siedemdziesiąt sześć przejechane. Twinport Edition. Dwa komplety opon, klima automatyczna. Wygląda na zadbaną. Meriwka i ciekawy dosyć kolor. A tutaj Formatic, czyli albo dwieście osiemdziesiąt będzie, albo trzy dwa benzynka. Tak się domyślam. W dwieście jedenaście, jak widzicie, nadkola już mu ruda troszeczkę tutaj bierze. Gdzieniegdzie jakaś lekka przycierka. Cena za mecha pięć sześćset, rok trzeci, benzyna automat trzy dwa, dwieście dwadzieścia cztery konie, sto osiemdziesiąt przejechane, dziesiąty, dwudziesty drugi przegląd. Dwa komplety opon, napęd na cztery i zawieszenie hydrauliczne. Jak widać, przód już mu troszeczkę opadł. Albo amorki już nie trzymają, albo pompa. Verso tutaj już widzę kartkę ma sprzedaną. Ze smutną buźką, niestety jestem już sprzedana. Takie tutaj kartki wkładają za szybę. Oponki no tak sobie, widać, że już stare. Yarisek. Yarisek wiadomo, reklamować go nie trzeba. Udane samochody poza wersjami ze skrzyniami automatycznymi.
Yarisek cztery tysiące, rok dziewiąty w benzynie jeden cztery, sto jeden koni, sto trzydzieści cztery przejechane, dziesiąty, dwudziesty drugi przegląd, Cool Plus wersja, dwa komplety opon z klimą i wejście A U X, czyli jakieś U S B, tak się domyślam. Tutaj kolejny jest sprzedany Verso, tak jak wam wspominam, zobaczcie, buźka płacząca, nie zdążył Nygus. Trzeba było wcześniej rano wstać, no najlepiej jeszcze z latarką, jakbym tu przyjechał i po ciemku wam nagrywał. Okazje. Nie wiem, czy to są okazje, po prostu pokazuję wam, jakie są tutaj w Niemczech ceny za auta. Ludzie piszą do mnie, Nygus, takie drogie, w Polsce taniej. Ja wam pokazuję, pokazuję, ile tutaj sobie za auta wołają. A co jedzie do Polski, co trafia do Polski, w jakim stanie i gdzie kupione i za ile. Szczerze powiem wam, mi to lotto. cztery sześćset, rok dziewiąty, benzyna, jeden osiem, manual, sto czterdzieści prawie przejechane, sto czterdzieści trzy konie, siódmy, dwudziesty pierwszy przegląd. Wersja Invite, dwa komplety opon, hak i klima. Dobry silniczek, z tego co wiem, na łańcuchu. Tu ma leciutkiego wgniotka na alusach lancerek. No wiadomo, wszyscy woleliby w sedanie, bo przypomina wersję Evo. No ale nie można mieć wszystkiego. Kolejny Verso w automacie. Szkoda, że w automacie. Podobno automaty nie były najlepsze. A tutaj od razu myknijmy Aurisa. A te auta mieliście na poprzednim nagraniu. Zrobiłem wam część z tanioszkami i tutaj lecimy to, co ma wystawione lepsze, trochę lepsze z przodu. Tak to wygląda. Muszę tu uważać, bo się naprawdę o te lusterka, zderzaki jest tu ciasno. W te czarnej kurtale upierdzielę się jak mały kazio. Będę do prania cały. pięć osiemset, rok ósmy. Benzyna, automat jeden osiem, sto dwadzieścia dziewięć koni. sto jedenaście przejechane, dziewiąty, dwudziesty pierwszy przegląd. Wersja Team Parktroniki siedmioosobowa. Verso. Jak gdzieś coś tu namieszam, nakręcę, zrozumcie, wszystko u mnie jest w całości. Czasami nie wyłapię gdzieś gafy. Dopiero w domu jak usiądę, oglądam, zanim wam wrzucę nagranko, mówię, co ty, człowieku, masz w tej swojej łysej, starej głowie, skąd ci się to w ogóle wzięło? pięć tysięcy, rok dziesiąty, benzyna, manual jeden cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć koni, sto piętnaście przejechane, jedenasty, dwudziesty pierwszy przegląd, Auris Life Plus, Parktroniki, Alusy trzydrzwiowy. Ten dwieście siedem C C już był na nagraniach tutaj. Z tego co pamiętam, dłużej stoi, nie może się sprzedać. Na jasnych skórach w wersji Roland Carlos. Kiedyś były dwieście piąteczki w wersji Roland Carlos. Sportowa edycja. Cena cztery tysiące siedemset, rok trzynasty, w benzynie jeden sześć, sto dwadzieścia koni, sto pięćdziesiąt sześć przejechane, przegląd nowy. Skóra tempomat w kabriolecie Peugeotek. Mocno uwalony, jak widzicie na czarnym to chyba najbardziej widać, jakie te samochody są tutaj przykurzone. I Q. I Q już był też na nagraniach. Troszeczkę oczka mu przyżółkły. Dobry samochód do miasta. cztery pięćset, rok dziewiąty, benzyna manual, tysiąc pojemność, sześćdziesiąt osiem koni, osiemdziesiąt trzy przejechane. Dwa komplety opon klima i zestaw głośno mówiący. sześćdziesiąt osiem koni, silnik znany z Yarisa, na łańcuchu, na solidnym łańcuchu, nie rozciąga się jak guma w stringach. Znów się ptaszyska, słyszę, zaczynają odzywać. Znów tutaj nade mną kraczą. Oktawka. Oktawka w skrzyni manualnej za cztery tysiące pięćset, rok ósmy, w benzynce, w manualu jeden sześć, sto dwa konie, sto pięćdziesiąt sześć przejechane, pierwszy, dwudziesty drugi przegląd. Kombi Team Edition, parktroniki z tyłu i tempomat. Też silnik jeden sześć M P I, najbardziej udany <clears throat> i łykający dobrze gaz. Tutaj mamy oktawkę nowszą. czternaście sześćset, rok siedemnasty, w benzynie, w manualu jeden cztery, sto pięćdziesiąt koni, pięćdziesiąt cztery przejechane, piąty, dwudziesty drugi przegląd. Ambition, druga ręka. Octavia. Joy. Czyżby dorzucali do niej skręta? Jakiegoś Joyka dla Nygusa? Muszę się zastanowić, może bym ją sobie kupił, troszeczkę bym się wyluzował. Wielu z was twierdzi, że Nygus, co ty palisz, że tak rymami walisz? A ja wam mówię, że ja nie czuję, jak rymuję. Samo jakoś tak czasami wychodzi.
Skóra Alcantara w pasku. pięć tysięcy, rok piąty, benzyna manual dwa litry, sto pięćdziesiąt koni, sto pięćdziesiąt przejechane, nowy przegląd, Highline, klima. I Can napisał, czyli domyślam się, że Can Riemann chciał napisać, czyli rozrząd niby nowy. Tak jak Wam wspominam, Can Riemann to jest pasek, Kette to jest łańcuch. Dwulitrówka, sto pięćdziesiąt koni, czyli wersja F S I. Nie mylić z T F S I. Też się zbierał gdzieś tam nagar na zaworach, inne rzeczy, ale była lepsza niż T F S I z początków produkcji. Skrzynia szósteczka widzę. dziewięć tysięcy, rok jedenasty w benzynce, w manualu jeden cztery, sto dwadzieścia dwa konie, czwarty, dwudziesty pierwszy przegląd. Trendline Blue Motion, dwa komplety opon z klimą. Pasek, czyli T S I, jedna ze słabszych wersji, ale podobno można je sobie zaczipować, ale lepsze były po roku trzynastym. No i ostatni nasz sprzęcior. Nagranko dobiega końca. Asterka siedem tysięcy za rok jedenasty w dieslu w manualu jeden siedem diesel sto dwadzieścia pięć koni, sześćdziesiąt przejechane, dziewiąty, dwudziesty drugi przegląd. Tourer Edition S T, dwa komplety opon. Przebieg niewielki, jeśli oryginalny jest przebieg jeden siedem C D T I sto dwadzieścia pięć koni. Znana konstrukcja Isuzu. Lepszy silnik niż oplowski jeden sześć C D T I, który wyszedł w poliftowych Astrach. Tak to wygląda. Jeszcze nie wiem, czy ma skrzynię. Wygląda na skrzynię szóstkę. Nie wiem, czy to ta sama skrzynia szóstka, co w benzyniakach jeden cztery turbo, która lubiła się wysypać i naprawa nie była zbyt tania. Bym się znów zawiesił. Dobra, chyba czas już kończyć. Nie wiem, czy dobrze widzę, czy piątka, czy szóstka. Przez te przykurzone szyby za wiele nie widzę. Łapka do góry. Widzimy się w kolejnych nagrankach. Żegnam, zdrówka i pozdrawiam.